Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pawlus. W marcu mamy wierzchołek drzewa, który prowadzi do Manticory i do czeskiej dziesiątki średniej, do magazynka T V P K pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden. W związku z tym chciałbym wam pokazać maszynkę, to takie w czasie, takie wiecie, trendy. Maszynkę, która właśnie w tym drzewku się znajduje. Chodzi o szósteczkę Skodę T dwadzieścia pięć, to drzewkowy czołg średni czechosłowacki, jak już wspomnieliśmy. Maszyna dość rzadko chyba spotykana na randomach, nie, może nie jakoś bardzo często, ale bardzo sympatyczna i chciałem wam ją zaprezentować w ramach pokazywania różnych dziwolągów u Deda na kanale. Jak wiecie, często tutaj można znaleźć jakieś maszyny, które rzadziej się pojawiają i ma to swój urok. Załogę mam dość słabą tutaj, bo to jest świeżo zrobiona załoga właśnie z myślą o tym nadchodzącym wierzchołku drzewa. Powolutku sobie będę grindował te czołgi, korzystając ze zniżek. Co można powiedzieć tutaj maszynie i jaki ja miałem na nią pomysł? Jeżeli chodzi o zalety, to mamy całkiem przyzwoitą mobilność. No i mamy tutaj magazynek, czy też raczej magazyneczek na trzy pestki, które dość szybko przyładowują. Mamy tutaj trzy strzały po sto dziesięć uszkodzeń i około dziesięć sekund ładujemy takiego trzypociskowego klipa. Mamy dobrą depresję działa, która wynosi minus dziesięć i elewację, która wynosi plus dwadzieścia. A jeżeli chodzi o wady, to ta maszyna no nie ma pancerza oczywiście, dość wolno się kręci wokół własnej osi, to jest dość denerwujące, potrafi być. No i co? No i oczywiście są też maszyny, które na przykład taki Cromwell B bez łaski za sto trzydzieści pięć strzela co trzy sekundy bez żadnego magazynka. Więc wiadomo, że to jest takie granie troszeczkę może na siłę, ktoś powie, tym magazynkiem, bo po co, jak są maszyny, które mają lepszy D P M, ale przecież nie chodzi tylko o to, żeby grać maszynami, że tak powiem, które są w mecie obecnej, tylko mieć zabawę z tego, że czasami jakąś gorszą maszynkę się zmusi do współpracy. Mój pomysł na ten czołg był taki, jak tutaj widzicie, czyli turbo na miejscu z dopałką do mobilności. Dzięki temu mamy całkiem przyzwoitą moc na tonę, która wynosi, już wam mówię, dwadzieścia trzy z turbem. Także podjazdy pod górkę nie stanowią żadnego problemu. Prędkość wzrasta do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc całkiem sympatycznie jeździmy. Obracarka i ze względu na to, że jak wspomniałem, pojazd nie bardzo się kręci wokół własnej osi, a w dodatku tutaj mamy też zmniejszony bloom po wystrzale, a tutaj bardzo szybko mamy przestrzał między pociskami, to jest jeden przecinek trzy trzy sekundy, także no, obracarka jest jak najbardziej na miejscu. No i oczywiście, ponieważ to jest niższy tier i można czasami kogoś zrobić na zasięg widzenia, on się przydaje, no to optyka. Poza tym, tak jak wspomniałem, nie mamy tu jakiegoś szalonego D P M-u, więc, więc ta optyka też czasami pomaga nam w tym, że możemy robić za takiego pół spotera, nazwijmy to. Działo jest sympatyczne, mamy sporo zabawy, to jest taka, można powiedzieć, dobra maszynka do nauki grania magazynkami na wyższych tierach bez psucia innym zabawy. Maskowanie, o tym nie wspomniałem, też jest raczej takie niezbyt dobre. Wybrałem dla was jedną bitwę, która mi się szczególnie podobała, ze względu na to, że tam były pewne emocje i taki mini wyciąg i właśnie, właśnie zdecydowałem się właśnie taką bitwę wam pokazać, a nie inną, która może nie będzie miała zabójczego wyniku, ale mi się podobała. Taki właśnie był gust, musicie jakoś z tym żyć. Zapraszam was do starcia. Witam ponownie, tym razem już w bitwie. Jak widzicie, będziemy walczyć na mapie Murowanka w trybie standardowym. Nie wspomniałem o amunicji. Tutaj jeździłem jeszcze z ustawieniem pół na pół, czyli połowa amunicji zwykłych A P ków, które mają sto trzydzieści dwa peny i oczywiście sto dziesięć mamy obrażeń średnich, dziewięćset metrów prędkość pocisku, czy prędkość lotowa w zasadzie, bo chyba te pociski zwalniają. Nie wiem dokładnie, jak działa mechanika, balistyka w wocie. Warto było poczytać na ten temat. I A P C R-y, które mają aż sto osiemdziesiąt pięć peny. Aż mówię, bo na szóstkę to jest całkiem niezły wynik jak na Golda. Większość celów, które spotykamy, jesteśmy w stanie bez problemu przebijać. No i jeździłem tutaj, szkoda mi było po prostu kredytów na buchty, więc jeździłem sobie z gaśnicą, chociaż ten czołg, nie wiem, czy mi się, zraz może mi się zapalił, jak sobie nim grałem. Jadę standardowo na razie do lasku. Losowanie jest przyzwoite, bo jest pół na pół szóstek i siódemek. Niestety są aż trzy artylerie, a to dlatego, że niestety albo stety, no, w moim plutonie jest niejaki Arciarz osiemdziesiąt siedem na M czterdzieści cztery. To była, to był stream z Lewcha i z M czterdzieści cztery, z którego też zapewne będziecie mieli jakieś materiały, nawet na pewno. No i mamy pierwszy cel, Crusader. Jak widzicie, przelot między pociskami jest bardzo szybki, a ponieważ całego klipa ładujecie, tak jak wspomniałem, też tam z, chyba z dziewięć i pół sekundy, to jeżeli zostaje wam jedna pestka, nie ma sensu jej trzymać, lepiej się od razu przeładować. Ta bitwa mm, będzie tak dość ciekawie rozegrana, taktycznie dość mądrze i szczerze mówiąc, jakoś tak chyba na starość mam, że zamiast skupiać się na bitwach, kiedy, w których może, przepraszam, padł jakiś bardzo dobry wynik, ale był na przykład nastrzelany z jednego krzaka i to jest dość monotonne, to szczerze mówiąc wolę takie potyczki, kiedy wynik był troszeczkę może słabszy, może nie tak imponujący, czy ilość medali, ale trzeba się było trochę napocić, żeby, żeby po prostu wygrać. Mamy Cromwella. Jak widzicie, Alfa, kiedy nam słabiej polosuje, no nie robi roboty. osiemdziesiąt cztery punkty wytrzymałości zabraliśmy tej Kromce. Ale to jest właśnie urok tego magazynka. Jak widzicie, bardzo ładnie się on rozpędza. Moc jednostkowa, jeżeli mamy turbo, to jest, i to zwykłe turbo, to jest ponad dwadzieścia trzy konie na, na tonę, także po prostej naprawdę bardzo fajnie jeździmy.
Jest dwa do jednego, w H P kach delikatnie przegrywamy. Dead tam strzela głównie na linii jeden dwa, na przepychacz, bo tam jest oczywiście zawsze najwięcej maszyn, no przeważnie przynajmniej tak jest, że jest najwięcej maszyn i najwięcej akcji i tam artom można się też najbardziej przydać. Poza tym tutaj do lasu pojechało nas sporo. Niestety to jest częsta przypadłość, że jeżeli dużo maszyn pojedzie do lasu, nikt się nie chce wychylić pierwszy, każdy liczy na to, że inni przyspotują. No i tak naprawdę ten las stał. Ja tutaj teraz wyjechałem, no ale oberwałem dość mocno od artylerii, od Pantery M dziesięć. No i zrobiło się nieklawo, schowałem się za budyneczkiem, tutaj ding od boku wieży tego Juto trzy do czterech, ale w H P kach już wyraźnie przegrywamy. Dostałem od Jacksona gdzieś tam z górek, nasza linia jeden dwa kompletnie się poskładała. No i zaczyna to wyglądać bardzo, bardzo źle. Ja jestem na ogryzku, mam sto czterdzieści pięć H P-ków, czyli no bardzo niedużo. pięć do czterech, ale zwróćcie uwagę na minimapę. My jesteśmy tak naprawdę w trzech kwadratach w tej chwili, a cała kontrola nad mapą została oddana przeciwnikowi. Jedynie na linii A tam jest nasz T pięćdziesiąt dwa, który próbuje świecić i Hellcat. Kromka morduje mojego plutonowego. No niestety był tam on osamotniony, nie miał już nawet jak uciekać. Zrobiło się pięć do pięciu, ale mamy tutaj bardzo silny atak właśnie od strony przegranego przepychacza. I zobaczymy, czy uda się coś tutaj, coś tutaj ugrać. Zwróćcie uwagę, że wszystkie nasze siły na linii K no próbują atakować, ale z tego ataku tak naprawdę za wiele nie wyjdzie. Tam jest też E dwadzieścia pięć, który jak wiadomo jest no ninją, ta maszyna i ciężko jest pod niego podjechać, jeżeli nie macie naprawdę dobrej załogi. Ja teraz skręcę się tutaj na skraju tego lasu, czterdzieści pięć T P, który jest praktycznie na full H P. Staram się w miarę dokładnie przymierzyć. Nie widzę teraz tego przeciwnika, schował mi się chyba za wrakiem Deda. I wyjeżdżają kolejni wrogowie. Widzę oczywiście tą V Z, która skraca przez środek. Mam nadzieję, że ona mnie nie będzie widzieć i skupiam się na tym, żeby pruć po prostu w bok tych przeciwników, którzy ładnie tutaj się do mnie wystawiają. Pilnować też, żeby dobrze wymierzyć każdą pestkę. siedem do ośmiu. Ted y, zrobił sobie krótką przerwę, bo tam zatłukli go i mówi, no kolejna przegrana bitwa, mieliśmy taką serię niezbyt udanych starć. I mówi, no tak, znowu przegrana, rozjadą nas tutaj te, te siódemki, przyjadą teraz bok wieży tej V Z-y. Korzystam z kamuflażu, jaki dają mi tutaj te krzole. siedem do dziesięciu, więc wygląda to coraz gorzej. Trzyma się jeszcze nasza T pięćdziesiąt dwa, która robi świetną robotę i nasz Hellcat. Dobijamy ogryzka.
Jeszcze raz szukamy przestrzału na tą V Z. Jak widać z sił, które atakowały na południu, które pchały się pod te cztery T D ki, jak widzicie na minimapie. Tam jest na minimapie Sturer Emil, Jackson, Super Hellcat, E dwadzieścia pięć. Także no mocne maszyny przy tym losowaniu, nie ma się co oszukiwać. No i jak widać, nasz atak kompletnie się tam załamał. czterdzieści pięć T P. Widzę, że V Z puszuje tutaj w stronę właśnie lasu, chce oflankować, być może jedzie po artę. No ale ja stwierdzam, że muszę najpierw dobić tego czterdzieści pięć T P i zobaczymy po prostu, co będzie dalej. Spodziewałem się, że ten wróg nie wie do końca, gdzie ja jestem. Teraz dopiero wie, ponieważ, ponieważ mnie wyświecił, ale nie ma on depresji działa. Próbowałem go zgęsić, niestety nie udało się. Strzeliłem w gąski, ale obrażenia do modułów, które zadał mój pocisk, były za małe, żeby go postawić na gąsce. Ale z pomocą mojego Hellcata udaje się go dobić i robi się jedenaście do dziesięciu, więc sytuacja powoli jest w miarę opanowana. Udało nam się zatrzymać ten potężny atak na północy i spróbujemy przerzucić się na południe. Tutaj taki spóźniony ten strzał. Widać było, że ten wróg już po prostu padł. Nie wiem, dlaczego z takim opóźnieniem strzeliłem. Lagów chyba nie było, poza tymi, które miałem w głowie co najwyżej. No i tak, mamy jeszcze jedną artylerię. Wrogo, wrogom też została jedna arta. Mamy przewagę liczebną. Natomiast u nas zostały same szósteczki, a oni mają Jacksona i Sturer Emila, który ma bardzo, bardzo potężną armatę i jeżeli strzela do szóstek, no to naprawdę może zrobić nam duże ziaziu. Dlatego staram się oflankować tych wrogów jedną stroną naszego natarcia, czy, czy jedną gru- samodzielną grupą operacyjną jest właśnie ta nasza T pięćdziesiąt dwa i Hellcat, którzy naprawdę zrobili świetną robotę, którzy i sami dobrze strzelali, i dobrze świecili, a ja staram się tutaj pomóc tej V-eczce. Podjeżdżam, chowam się za krzakami, liczę na to, że może się nie wyświecę z tej odległości, to jest trzysta sześćdziesiąt metrów, więc, yy, więc jest taka nadzieja i faktycznie się udało. Dobijamy Jacksona wspólnymi siłami i pojawia się jeszcze Sturer Emil, to już przedostatni z wrogów, teraz pocisk niestety zaginął. Sturer Emil wykańcza naszą T pięćdziesiąt dwa, która dzielnie sobie poczynała. Ja niestety się dingam, ale V K trzydzieści sześć zero jeden H na szczęście to kończy. No i teraz najprzyjemniejsza część tej bitwy, czyli oczywiście polowanie na arcioszkę oraz na Top Guna. Zakładam, że gdzieś tutaj się kręci w tych krzaczorach, gdzieś tutaj się schował. To jest mobilna arta dość, ta Franca, więc może on się znajdować w różnych strefach mapy.
Ale mm, nasza fałka kapuje, więc nawet gdyby coś złego się tutaj wydarzyło, to jest nadzieja, że, że chłopaki to dograją do końca. Ja oczywiście gdzieś strzeliłem chyba w działo za pierwszym razem, nie wiem w co dokładnie, no ale weszło to bez obrażeń. Nasza arta pudłuje, ich arta poddała się tak naprawdę, dała się dobić. Udało się zabezpieczyć Top Guna i wygraliśmy to dość dynamiczne, uważam, starcie i dość przyjemne piętnaście do dwunastu, a wyglądało na to, że będzie to kolejna porażka, ale jednak nie. Przejdźmy do podsumowania. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę niestety nie wpadł as, pan as, jak to się mówi? As pancerny, tylko odznaka mistrzowska. No, odznaka mistrzowska, as pancerny, tak. Tylko jedyneczka, ale nie ma co płakać. Bitwa była bardzo fajna, więc, więc trudno się mówi. Duży kaliber, Top Gun i czołgista Camper. dwa tysiące siedemset swoich obrażeń, sto czterdzieści po spocie, sześć fragów, to dało tysiąc sto osiemdziesiąt siedem expa. Faktycznie expa dało bardzo mało, dlatego że strzelałem głównie po spocie właśnie chyba tej T pięć dwa i tego Hellcata, który, jak wspomnieliśmy, zrobił dobrą robotę, nastrzelał dwa sto pięćdziesiąt i tysiąc trzysta po spocie, a zobaczmy T pięć dwa, no widzicie, T pięć dwa mniej postrzelała, ale ma dwa sto po spocie. Także naprawdę bardzo fajna bitwa. U nich Super Hellcat też nastrzelał dwójeczkę, inni trochę słabiej. trzydzieści dziewięć pestek oddaliśmy, trzydzieści pięć trafionych, dwadzieścia osiem z penetracją. Bitwa trwała ponad osiem i pół minuty. Jestem z kredytami dość mocno w plecy, to znaczy dość mocno, trzydzieści tysięcy to nie jest tak dużo z drugiej strony. Można spokojnie jedną bitwą na premce tyle, tyle z powrotem zarobić. A że mieliśmy naprawdę problemy z wygrywaniem bitew na pewnym etapie tego streama, to już po prostu nie liczyłem się z kosztami, tylko chciałem przebijać tych wrogów, którzy się pokazywali. Nie bez znaczenia była również większa prędkość pocisków, co umożliwiało łatwiejsze celowanie. Tak oto wyglądał materiał, taki mi się wydaje dość na czasie, o Skodzie T dwadzieścia pięć, czyli jednej z maszyn, które prowadzą do topowego czołgu w obecnym wierzchołku drzewa. Możecie sobie tą Skodzinkę kupić na zniżce i troszeczkę ją poogrywać, a jeżeli w ogóle tego drzewka nie macie zbadanego, no to zachęcam, zawsze lepiej to robić po taniości. Po taniości, im taniej, tym lepiej. Szkoda waszych kredytów. Jeżeli film wam się podobał, to mile widziana będzie jakaś aktywność, jeżeli chodzi o komentarze, czy zostawienie na przykład subskrypcji na kanale, albo wpadnięcie do Deda na Twitcha, na streamy, gdzie jest sympatyczna atmosfera i czasami nawet zdarza się, że nie gra on artylerią, także możecie obczaić. A dzisiaj to już wszystko, trzymajcie się.